Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. No dzisiaj kontynuujemy silniki Forda, które nie były omówione przeze mnie, czyli silnik 1.0 ti-vct serii Fox, dostępny od 2012 roku w takich autach jak Ford Fiesta MK7. Silnik o mocy 65 koni oraz 80-konnej wersji. Sam silnik dosyć ciekawy, zbudowane na bazie 1.0 EcoBoosta, czyli 3 cylindry, 12 zaworów, wtrysk wielopunktowy, rozrząd na pasku, wymiana co 240 tysięcy kilometrów lub co 10 lat, 3,5 litra oleju silnikowego 5W20, wymiana co 20 tysięcy lub co roku. Silnik dosyć ciekawej konstrukcji. Tutaj wtrysk wielopunktowy, możemy zainstalować instalację gazową. Zmienne fazy rozrządu ti-vct. To zalet tego silnika, na pewno dosyć dobra kultura pracy, małe spalanie, mała awaryjność, dosyć dobra elastyczność tego silnika ze względu na zmienne fazy rozrządu, aczkolwiek dynamika tego silnika raczej należy do wad, szczególnie jeżeli będziemy jeździć z pełnym załadunkiem. Silnik dosyć trwały, pozbawiony jakichś specjalnych wad czy usterek, także małe spalanie w okolicach 5-6 litrów na pewno użytkowników ucieszy, szczególnie gdy będą w mieście korzystać z tego silnika. Tutaj to spalanie jest dosyć małe. Także podsumowując, silnik oparty na jednostce EcoBoost 1.0, dosyć nowoczesny, wszedł trochę ponad 10 lat temu do produkcji. Mocniejsza wersja, szczególnie 80-konna, jest dosyć ciekawym silnikiem do rozważenia we Fordzie Fiesta MK7. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.